Hej kochani, jesteśmy dzisiaj w centrum Warszawy, jak właśnie widać w okolicy Chmielnej. Będziemy czatować na streetwearowców. Dzisiejszym tematem jest ocenianie waszych fitów, które nam podsyłaliście. Idziemy. Oceń ten outfit od jednego do dziesięciu.
pięć na dziesięć.
Dlaczego pięć na dziesięć?
Bo są takie dziury.
Okej. I teraz trzeci, kalibracyjny.
cztery na dziesięć.
A co byś tutaj zmieniła?
Trochę jak cheerleaderka wygląda.
Jak cheerleaderka koleś wygląda? Dobra. Słuchaj, pierwszy outfit.
No tak powiem, no mocne sześć na dziesięć.
A dlaczego?
Nie wiem, te okulary są spoko, więc dałem sześć. I tak wyszło.
Tutaj chłopak.
No. Tutaj bym powiedział takie siedem na dziesięć.
Okej, dlaczego siedem, a nie osiem?
Bo ma y, no długie spodnie, no i ma kurtkę, więc to trochę mu dodaje.
Okej.
I buty ma fajne, więc...
Pierwszy outfit.
Hmm. Taki basic, nie?
Taki, ja bym dała takie pięć.
Takie pięć też bym dała, takie pięć.
No.
Okej, a co musiałby zmienić, żeby, nie wiem, dostać osiem?
Nie no, nic nadzwyczajnego, w sensie jakby jest spoko.
Po bułki do sklepu, czy na śmieci, po śmieci wyrzucić?
Nie, tak po bułki do, do sklepu mógłby wyjść, tak, no.
No, po bułki do sklepu, no.
Okej, a co musiałby właśnie zmienić, żeby, nie wiem, podskoczyć trzy oczka wyżej, do osiem na dziesięć?
Może jakieś buty lepsze?
No, też chciałam powiedzieć buty, ale no nie wiem, jakby może inne spodnie do tego, albo jakąś, no.
No, też bym powiedziała inne spodnie.
Tutaj ile?
O Jezus, dramat. Dramat. <laughs> zero na dziesięć.
Dlaczego?
Te buty w ogóle do niczego, te czapka, kolor.
Ta bluzka też do niczego. Dramat.
No, tego, dobrze wam idzie, to daję czwartego. Mam ich dużo.
Jezu.
To taki drillowiec trochę.
Y, Nie. To nie wiem.
Nie.
Tech fleece.
Mm-mm.
Y, no mi się niezbyt podoba. Takie,
Ja w ogóle nie jestem fanką tego trendu na ten...
Dlaczego?
no to prawda.
To jest dobre pytanie, dlaczego? Chłopaki się teraz tak ubierają coraz częściej.
Nie wiem.
No ale takie dresy to tak, tak średnio.
No nie wiem, to jest takie... Ja w ogóle chyba jestem fanką trochę innego stylu. Tam.
Jeden.
Ile szybko na dziesięć?
Jeden.
Okej, dobra, dzięki.
Dzięki.
Ojej, oj. pięć na dziesięć. Bluza się nie podoba w ogóle.
No też pięć, to chyba trochę stary już.
Nie, no to ostatnio sobie zrobił chłopak, bo to buty ostatnio. Czwóreczki.
No ale to bluza.
Bluza, tak.
No.
Nie? Okej, dobra, co musiałby zrobić, żeby, nie wiem, siedem na dziesięć?
Zmienić bluzę.
Bluzę zmienić, bo poza tym git.
Okej, dobra. Dobra. Tutaj ile na dziesięć?
Dwa.
Dwa?
<laughs> Dobra, dwa, no.
A dlaczego dwa?
Jesteśmy fanami Andrew Tate'a.
No za to, za to bluzę, za tą bluzę.
A dlaczego za bluzę?
No nie podoba mi się ta lista, przykro mi.
Co? Dlaczego nie lubisz techa?
Nie podoba mi się.
Okej, a tutaj też ci się nie podoba?
No tutaj też mi się nie podoba.
Okej, a tu? Dlaczego?
Mogę podobnie jak kolega powiedzieć.
Dobra, tutaj?
Ocie, ty. On to się urwał z... O.
To jest taki jak mój wujek trochę.
No. Wujek Paweł tak mniej więcej wygląda. No tutaj to tu już jest, tu już jest grubo, tu jest sześć. Za to, za, za styl wujka, no.
Moim zdaniem osiem, podoba mi się te zero trzy.
Mhm. Rocznik pewnie, co? Tam może być, a nie, to bo to jest od tyłu, to trzy dychy. Dobra, to może jednak wujas, okej.
O, no dobra, to jest akurat petarda, nie? Tu widać, fajny się w taki trójkąt układa, nie? On jakby miał odlecieć zaraz. Bary, wiesz, pękają powoli. Fajnie, no.
Ma tego dużo wiercenia na sobie, tak?
Mhm. Tak, no tutaj jest dla mnie to już jest na pewno ponad dyszkę w to wlatuje.
Fajne. Fajny, fajnie.
Okej, czyli dyszka. A co musiałby zrobić, żeby dostać sześć?
Żeby sześć?
No, mniej.
Yy, no nie wiem, jakieś Begi spodnie.
A co on ma na nogach?
Tieny jakieś chyba. Mi się wydaje.
Nie znam takich rzeczy.
Okej, dobra, i teraz jak wam tak dobrze idzie, to jeszcze ostatni wam pokażę.
No
Tutaj. Ile dalecie?
Tu trzy.
Trzy.
No.
Dlaczego? Też ma techa.
Ale to ona nie odlatuje, tak?
Coś nie gra, coś Nie gra.
No, to nie gra, no te kolory za bardzo pasują. Tam jednak on wyróżniał się, tak? Miał zaraz tak podlot, nie? Wiesz.
Okej, dobra. Dobra, teraz ostatnie pytanie, jakbyście ocenili nawzajem swoje fity? Kolegi jakbyście ocenili, na ile?
Ja tu to jest, nie jak się da, to dwieście na dziesięć, nie? Tu wszystko, popatrz. Popatrz, jak to wszystko tutaj pasuje, no perfekcja. dwieście.
Dobra, a tutaj kolega? Jak kolega ocenisz?
On ma bardzo dobre okulary. Yy, I,
Ojca, pozdrawiam, pozdrawiam.
I też ma... Zepnij. <laughs> Myślałem, że tam coś będzie.
Wow, wow, wow.
Strzał, no.
To ile mu dajesz?
Trzy i pół.
No, fuck. Dobra, ja zmieniam, zmieniam.
Okej, chłopaki, dzięki. Dobra, pierwszy outfit.
No,
No mi siedzi, spoko jest.
W sensie, no ja bym się tak nie ubrał, ale, ale na nim to w miarę spoko wygląda, więc taka, nie wiem, siódemka może?
Też bym dał siedem.
siedem na dziesięć.
Całkiem odważnie, osiem, siedem, coś takiego.
Okej, dobra. Drill.
A to nie, to takie coś to mi w ogóle nie siada, nie?
No to nie moje klimaty.
Nie.
To ile na dziesięć musicie ocenić?
No tak.
Cztery?
No.
Może się wstrzymać?
Nie.
<laughs> No to też cztery, no.
No, to też tak. Taka piąteczka, czwóreczka też tak samo.
O, pięć, sześć, to już źle, to już jest nawet okej.
Ja bym sześć bardziej, bo, bo jest gites, no.
A co musiałby zrobić, żeby dostać osiem?
To już bardziej, no te buty są takie średnie i te spodnie takie.
W sensie, tak te buty pasują trochę do tej bluzy, a to tak dla mnie trochę, nie wiem, jakby...
Nie wiem, no to się tak nie łączy moim zdaniem.
Pokażę wam ostatnią rzecz.
Dobra. No na niej to fajnie wygląda.
Na niej git, ale nie jestem fanem.
No ale ile tak widzicie?
Znaczy, no ja tak nie lubię ogólnie tech fleece'a.
No ile, no.
W sensie, no bo to jest tech To jest tech.
No jest tech, tak, to jest tech.
No nie wiem, no na niej to w miarę spoko wygląda. Tako siódemka.
Okej.
Nie, no bym dał osiem, jest okej, mi się podoba.
Dobra, tutaj?
No ja siedem.
Jakbyście mieli nawzajem ocenić swoje outfity, właśnie od jeden do dziesięciu, tutaj kolegów jakbyś ocenił pierwszy.
No to ten fit mi siada imo. Yy, no i ja by dał taka ósemka.
Okej.
No tutaj ja by... <laughs> Tutaj ja bych dał na przykład czwóreczka, piąteczka.
Okej, co musiał poprawić?
Buty zmienić, moim zdaniem.
No i nie, no buty, koszulka taka, nie wiem, no może coś bardziej z basiców, bo ten Mortal Kombat to tak średnio.
Okej, dobra, tutaj kolega, jakbyś miał ocenić kolegów.
Tak, no w sensie jest fajnie, jest oversize, tak y, w sensie jest basic, mi się to podoba. E, no to też tak osiem, nie? Mi to siedzi. No a drugi kolega, no tak powiedzmy, no sportowe buty tak trochę mi nie, nie pasują tych spodni, no i no koszulka też jest taka, no też trzy, cztery.
W sensie ujdzie, ale no.
Dobra, okej, to kolega musi zrewanżować, dawaj.
Nie no, e, to Ksawery no to siedem, a Kalik osiem.
Sześć. Te szerokie spodnie nie pasują.
Ja bym dał pięć, no jest gorszy.
A co musi zrobić, żeby dostać więcej?
Te szerokie spodnie nie pasują do tej takiej koszykarskiej koszulki.
No, to za
To nie pasuje.
No moim zdaniem nie fituje do tej koszulki, te spodnie takie za szerokie trochę są.
Dziewięć i pół.
Dziewięć.
No dziewięć.
Kurczę, dlaczego nie dziesięć?
Brakuje mi czegoś. Nie wiem.
Czego?
Kamizelki Monclera.
Okej, dobra, słuchajcie, jakbyście mieli ocenić e, swoje fity, ile jesteście na dziesięć?
Osiem, no.
Osiem.
Wszyscy? Czy tak jakoś... I, no, oceń kolegę.
Kolegę? Ja bym dał dziewięć za Black Caty.
Dobra, tutaj kolega co byś dał?
No, koledze osiem. Sorry.
Dlaczego mniej?
No nie wiem, no.
Nie mam Black Catów.
Co musiałby zrobić, żeby dostać e, oś, dziewięć?
Kupić sobie jakieś lepsze buty. Zdecydowanie.
<laughs> Okej, dobra. Dobra, chłopaki, dzięki. Ocencie kolegów.
O kurde, mocno, ty. A ja bym dał siódemeczkę, no bo trochę za bardzo w techy poszli. No.
Czyli co, tu widzę, ty masz pół tech.
W sensie ja mam Techa i mam jeszcze, nie wiem, to jest od Trapstara, Tiflis.
Stara.
Okej, dobra, tu jak oceniasz kolego?
Też tak myślę, że siódemeczka. Taki tek, przyjemniaczek taki, można powiedzieć.
Okej, dobra, tutaj następny kolega.
Kurde, no dałbym ósemeczkę, fajne buty.
Okej.
Taka szósteczka, sześć i pół myślę.
Dobra, co musiałby zmienić?
Tak, ta bluza nie siedzi mi. Nie lubię ogólnie czarnych takich fitów za bardzo.
Nie no, ładnie, ładnie, nawet w techu. Mm, to siedem i pół bym powiedział.
Okej, co jest, czym jest lepszy? Też ma w sumie techa. Tam było...
Mm, buty fajne. No i ogólnie rzadka kolorystyka, w sensie, no do tej pory w realu nie widziałem.
Okej, dobra, tutaj?
Też myślę taka ósemeczka, fajny taki drill widać.
Okej, dobra, i teraz ostatnie. Trudna decyzja?
Dobra, dajmy szóstkę, bo...
Dlaczego sześć? Też jest tech.
No wiem, że tech, ale często widzę. Wiesz, ja jestem z Targówka, to często widzę.
Okej, dobra. Dobra, chłopaki, nie zajmuję wam czasu, zostawię wam was z wózkiem. W ogóle najbliższy Lidl jest cztery kilometry stąd, tak?
Wiemy właśnie, daleko jest.
Odkładacie go do Lidla?
Chyba tak.
No.
Dobra, lecicie. A, nawet nie ma monety, myślałem, że ma i dlatego bierzecie.
No nie ma, nie.
Wszystkich osobno czy łącznie?
Łącznie.
Łącznie.
Podobnie.
No pięć na dziesięć.
A dlaczego pięć na dziesięć?
pięć to jest taki neutralny, a boję się, że mogą mi spotkać mnie tutaj.
Nie, nie, oni już poszli w tamtą stronę, ich już nie ma.
To, no to trzy na dziesięć.
Okej, to dlaczego dajesz trzy na dziesięć?
Prawilniaki takie, no Power Rangersi to ty trochę.
Okej, a co musieliby zrobić, żeby, nie wiem, dostać siedem chociaż?
Nie wychodzi z domu.
W ogóle? Nie pokazywać się, okej, dobra.
Oj, nie.
zero. zero na dziesięć.
A dlaczego? Trzech chłopaków i zero na dziesięć?
zero na dziesięć.
Ale każdy?
Każdy. Tech fleece. Mm.
Tutaj jeszcze kolega.
Sus? Okej. Spoko chyba.
Ile to jest spoko?
sześć na dziesięć.
sześć na dziesięć, o tym samym pomyślałam.
No, sześć na dziesięć.
Okej, a co musiałby zrobić? Nie wiem, z osiem.
Może żeby spodnie nie były dresowe, tylko jeansowe.
No. Takie z kieszeniami, no, nie?
No, no.
Takie...
Okej, dobra.
To są dunki?
Tak, off, z offem.
No to będzie mocną siódemeczka jak dla mnie.
Okej.
Przez te buty. Przez te buty.
sześć i pół.
Dlaczego sześć i pół?
Nie wiem, nie podoba mi się po prostu.
Okej, co musiałby zrobić, żeby dostać, nie wiem, osiem?
Więcej drillu.
Okej, dobra. Tutaj, chłopaki.
No to tutaj dziewiąteczka już od razu.
No, dziewięć, dziewięć.
od razu bejpik fajny, Jordanki fajne.
Pokazuję wam kolejnego.
Widzę, że kurtka jakaś zwykła po prostu. Trapik, też siódemeczka.
Musiałby zrobić, żeby nie dostać dziewięć.
Kurteczkę zmienić na pewno buty. Buty głównie.
Okej, buty głównie. Idzie teraz ostatnie.
Piąteczka.
No.
A dlaczego nie dziesięć?
A czemu dziesięć?
No nie wiem, czego brakuje, no
Nie, to nie, że laska jest ładna, to nie będzie dziesięciu.
Okej, dobra, jakbyście mieli ocenić siebie nawzajem, oceń kolegę. Ile na dziesięć?
Jemu siódemeczkę, ósemeczkę bym mu dał.
siedem?
Ósemeczkę, no. Taką, taką ósemeczkę mocną.
Okej. Dobra, tutaj?
No, też osiem, bo spodnie by zmienił, ale dobrze jest.
No, wszystkie na, nie wiem, osiem.
Okej, dobra, osiem, siedem, dobra.
Mm, pięć.
Okej, dlaczego pięć? Co musiałby zmienić?
Buty są spoko, ale koszulka i spodenki tak średnio. Mm, dwa.
Dlaczego dwa?
Nie wiem.
Co musiał zmienić?
Wszystko. <laughs> Nie wiem. No jakoś tak średnio siedzi mi. Buty na pewno wywalić, spodnie jakoś tak dziwnie. No nie wiem.
No pytanie, jakbyś miała ocenić koleżankę.
Madzia?
Tak.
Dziewięć.
Okej, dobra. A dlaczego nie dziesięć?
Nie wiem, zawsze można coś tam dodać. <laughs> Albo Tak, albo kogoś dodać.
Zawsze można coś poprawić, tak? Dobra, tutaj koleżanka, jakbyś oceniła koleżankę?
Kaja zawsze dziesięć.
O, wszystkich trzech.
A, to zero.
Okej, dobra, do... Dlaczego? A tutaj koleżanka?
No, pięć. Za dużo techa.
Za dużo.
Ubrań.
Ale co, dlaczego zero, a nie na przykład jeden albo dwa?
Bo zero. <laughs> Bo mają
A co byś, co, co musieliby zrobić, żeby...
Zdjąć techa.
Ale całego? Tak. Dobra. O, tutaj jest w techu. One nie lubią techa.
Czemu?
No bo za bardzo przeruchane. No właśnie.
Ale wygodne. Wygodne są, fajne.
no, Wygodne, ale,
ale za dużo.
Jest...
Za dużo.
No ale widzisz, tutaj jest chłopak w techu.
No, nie, czarny no jeszcze jest okej,
dobrze,
ale, ale ile, na ile byś oce na ile oceniłabyś jego outfit?
No zero, no mówię.
Akurat dzisiaj zero.
Okej, dobra, dzięki chłopaki.
Dobra, dzięki,
Na razie.
Trzy.
No, trzy, tak.
A dlaczego trzy?
Nie lubię tech fleece'a.
Tak.
W ogóle?
W ogóle.
North Face to jeszcze okej, ale...
Z takim kombo to nie. To...
Chłopaki z dzisiaj.
Nie, no tech fleece, ten, ten odpada po środku.
No i tak. To nie.
A dlaczego po środku odpada?
No bo nie, najgorszy biały jeszcze.
Nie lubicie białego?
Nie, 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 lubię, bia- nie lubię tego w ogóle.
Nie lubicie biały, białych tech fleece'ów.
Tak. Jak już wybierać, to granatowy najlepszy.
Granatowy.
Dobra, jakbyście miały ocenić nawzajem swoje outfity, od, oceń koleżankę, ile jej dajesz?
Eee, siedem.
Okej, czyli ten miał sześć, a miał techa, nie lubisz techa i dajesz siedem?
Tak.
Okej, dobra.
Bo miała lepsze.
Okej, dobra, do, czyli tylko jeden punkt wyżej od techa, dobra, ja, ja bym się obraził. Tutaj koleżanka, ile oceniasz?
Ja bym dała też siedem.
Okej, czyli, czyli razem. A co, musiała, co musiałaby zrobić, żeby dostać, nie wiem, dziewięć?
Szczerze? Może e, założyć jakąś koszulkę taką krótszą?
A tutaj koleżanka, co by musiała zmienić?
Z buty. Buty, nie lubię tych butów. <laughs> I kurtka, która tam wisi.
Dzięki za oglądanie, napiszcie na dole, co sądzicie o outfitach ziomków, którzy nam je podsyłali. Jeśli chcesz, żeby twój outfit został oceniony, podeślij mi D M na Instagramie. Zapraszam właśnie na tego mojego Instagrama, na grupę High Bestie Wujaszka i co? Subskrybujcie i będziemy się widzieć w następnych odcinkach.